Uchwalona w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela nadawała wszystkim obywatelom jednakowe prawa, jednak zgodnie z jej zapisami obywatelami byli tylko mężczyźni. Niektórzy członkowie Konstytuanty chcieli uwzględnić w dokumencie także kobiety, ale ta propozycja została odrzucona. W proteście francuska pisarka Olimpia de Gouges w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku napisała Deklarację praw kobiety i obywatelki. Pisarka zadedykowała swoją deklarację królowej Marii Antoninie, zdaniem działaczki najbardziej znienawidzonej i prześladowanej kobiecie we Francji. Postulaty działaczki udało się w pełni zrealizować dopiero w dwudziestym wieku.